Siemaneczko, z tej strony Dexter Games, witam was w kolejnym odcinku naszej serii. E, dzisiaj będziemy sobie lecieć z prasowaniem siana. Tutaj e, John Deere, John Deere'em i tu sąsiad widzę, matko, ale słychać tego rozklekotanego kombajna. Jedzie New Hollandem, chyba też nic, wraca. Matko, po chodniku. Czekaj, może zatrzymie się. Zatrzymał się? Dobry.
Ćma!
Matko, paki Lolo, wściekły, agresywny. Dobry, co tam?
Dobry. Nie no, wracam ze żniw cimno.
Muciłeś?
Jo, ci powiem suche.
Słuchaj? Ja jadę szybko tam wyprasować ten.
To możesz... Jak chcesz, możesz mucić, zima.
E! Jadź! To tam na radio!
Radio! <laughs> Ja już miałem uchylone drzwi, to, to żebym słyszał te twoje gówno.
Jo, dobra.
Twój głos.
Halo, halo?
Halo?
Komisja? Spraw wewnętrznych policji?
A? Emil?
Dzień dobry. Dobra, jadę pod prasę.
Goodbye.
Ładnie, pięknie.
Goodbye.
Nie, nie, nie.
Co, co ty w ogóle masz za prasę, Ruro?
Klasa.
Debil. Prasa. Ja mam krunę!
Nie mam klasika pięknego, eleganckiego. Dobra.
Jadę zaraz prasować jeszcze słomę ogólnie.
Rura.
Bo świnie mają mi jutro przyjść. Jak pszenicę już im wsypałem już tak dzisiaj, żeby już tam mieli, no i słomę muszę sprasować.
No wiesz, jak je teraz zamówisz i będziesz miał je tam, to dopiero ten. Będziesz mógł pszenicę nasypać im. W sensie tyle, ile trzeba.
No co ty nie powiesz?
No. Devil, Devil wiaderko nasypał pszenicy i mówi, na dwa dni im starczy.
To szybka. Dobra, dobra, już nie popisuj.
Ja. Matko, jakie te dziury.
No i nasypałem i sumę chcę zrobić. I tyle.
No. Ja już jadę tu elegancko.
Mi się robi już gnój, czyli ty.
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 No ja krunę.
Ty.
Eee. Taki. Gdzie moje krunę?
No jak to gdzie? Pod sklepem zobacz, u Meneli.
Nie, dobra, tak nie będzie.
Kręcili się, bo myśleli, że karuzela.
Ten ostatnio z tyłu kręciłaś.
Nie.
O, stoi moje kruna, może gulfa muszę przestawić. Gulf to pali na dotyk, ci powiem, Ruro. Mój fynt. Ten findzior.
Dobra.
Jadę prasuwać. Daj czas na piętnaście.
Już.
Matko, matko, wjechałem w silos.
Oj. I weź tu co rób nim. Taki, taki agresor.
Ja sobie ciasno ty mam na tej gospie. No tak.
No tak ci pradziadek wybudował.
Ile wil? Się słyszy, co ty gadasz?
Tak.
Czuję. Widzę, że ładnie masz na chacie.
Słucham?
Dobra, jadę moją krunę, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało. Mój Jezu! Jechałem na widły od tura.
Nie mój Jezu, pa jaka ciemnica jest.
To światło. Aż takie coś jak światła.
Żartujesz?
O.
Roca pracuje, w rosie będziemy pracować po poli.
O. U mnie nie, u ciebie.
Matko, jaki tęgi pokos.
Mam fajny zestaw, Roko.
Rurko jak drobnił. Dzięki, Matołku.
<laughs> Rurko jak zrobił dziki Matołku.
Dobra, druga belka.
Ma ciężko pod górkę.
Matko, co ja mam za zgnity nick?
<laughs> Nie wiem.
No, jaki debil, musi przez pół godziny musiał przeanalizować, o co chodzi.
Mój ma. Nie, bo ja grę miałem zminimalizowaną, coś patrzyłem.
Nie.
Ja patrzę, to jakieś debil napisał.
No człowieku, ile tu tych belek będzie?
Zbierała za cały tydzień. Bo to ręcznie, bo ty nie masz tura.
Mam.
Zobacz, u mnie jak piękna słoma, jak prasuje, jak pięknie mi w prasę wchodzą bylki. Czy te słoma.
Nie.
Do, dobrze, że ja tę krunę kupił. Byłem w sklepie, chcieli mi wcisnąć klasa. A, to ten debil tego zepsutego klasa kupił, to mi go chcieli wcisnąć.
Jo.
Ja jestem dużo bogatszy i mówię, nie, chcę krunę.
Ja mu dali bez tego, bez wałku, bez niczego i musiał sobie dorabiać grabki.
No, a, a ty jak prasujesz, to musisz wyjść, ręcznie słomę owinąć.
Ja, ty, ty masz na sznurki taką krunę. To jest tak naprawdę Sipma kostkująca tylko w obudowie.
No i robi belę, ja?
Krony. Nie, kostki.
Asa.
Ja byłem, ja widziałem, ja wiem.
No chodźmy, tak to lagi też u ciebie.
Mówisz?
Mówię. Zobacz, jak mi pięknie idzie.
W życiu.
Dobrze.
Dobrze?
Hmm?
Dobrze?
Nie.
Tak?
Jesteś...
A ty shut up.
O?
<laughs>
Shut up. Debil.
O wynosiu.
Wynosiu, ty mój kochany.
Jaki debil.
Czemu mi to robisz? <laughs> Mi zgasł.
No i kryw ma, masz tego frienda swojego, porządny.
To mój gaz, to zgasł.
Bestia niczym. Niczym Zorro.
Ja żartuję, mój to nie twój. Zorro!
E? E?
Mój to nie twój.
Eee. Nie posiusiaj się, dzieciaczku.
Nie pamiętasz co było w... Nie pamiętasz co było w tamtym roku? Właśnie.
Słucham?
Fyndem, żem chorował, to twoje redło.
Ja nie pamiętam, co było w tym roku, jak żem holował twojego fynda?
To kiedy?
Tak.
O, gada, a gada na, na moją kruna, jak ten kupi prasę, to od razu trzeba do szopy i od, i od razu trzeba ścilić. O, takie ma zbicie.
<laughs> Chociaż ma, u ciebie w ogóle.
Bo u mnie jakoś w stogu leżał przez cały rok.
No właśnie widziałem, jak wichura, jak smuroń spierdnął, to...
<laughs> Nie wiem.
To rozwiało ci na całą chałupę.
U ciebie aż już przyjechał i swoim oddechem to już wszystko zrobił.
Ale oddech to pięć razy mocniejszy. Bo tu...
Co?
Oddech to pięć razy mocniejszy, bo to ten mm, zator taki.
Taki od tych zębów.
Zator taki leci mocny.
<laughs> Ja, aż jak tego to aż taka para zielona. Bez kitu aż taka para zielona leci.
Ja.
Tak masz w realu akurat. Razem ze Sprusiem taki duet.
No, a wy łączy, robicie takie trio ze Smumisiem.
Co?
A wy robicie takie trio, a w trzeci jest Zynd Smurmisia. Dani chyba nie może przeanalizować. Błąd mu wyskoczył.
Poczekaj, ja, ja ci to wszystko, znaczy ja mu to wszystko powiem.
No, to cię wygoni znowu.
O?
Tak.
O.
Naprawdę.
O.
Shut up, rurko.
Jak zrobił, dziki Matołku.
Zbiega.
<laughs> Archloku. O, ty sumy będę miał. Tu.
Ja tego siana ma tylko co przejadę dziesięć metrów belka.
Kłamiesz.
Tam z tyłu siedzi Brunhilda i owija siatkę.
No. A u ciebie w tej kronie siedzi dwa smurunsie i zębami przy ten... <laughs> Zdzielają.
Eee, robisz tak, że... No, już nieważne. Tak lagi! To jest sześćset M S. Wiesz, czacze?
Nie.
Jeszcze tylko. Jest pierwsza, my sumę prasuję, żeby była sucha.
Tak.
Rosa jest debilu.
No, rany rosy, gdzie tam? Dzisiaj zapowiadali bezrosową noc.
Bez, bez rosową. Bezrosołową.
Kostka rosołowa.
Amino.
Vegeta.
Amino, kuchnia polska.
Vegeta, kuchnia Daniluska.
<laughs> Ty jak wrócisz, to będziesz pakował paszę od krów do jamy ustnej.
Nie, a to od Smurunsia. Kał, kal, kal, kał.
Ojo. Tak robisz, że pierw do jego paszczy, a później <laughs> do twojej. Tak.
Jo, a wy robicie tak. On ci pakuje do paszczy. Ty przemielasz. Ty pakujesz z jego, ze swojej paszy do jego paszy. On przemiela, w tym zostaje mu jeden ząb.
To było moje.
I wtedy ty bierzesz do paszczy i połykasz. Nosem wciągasz.
Ale weź ty się zastanów, co w ogóle gadamy w tych odcinkach.
Uchem.
Uchem, jo.
I to taki zator wtedy ci pociąga. I mówisz, że lubisz ten klimat, ten czas.
Debil.
No jestem.
W sumie, w sumie ja też. Ja to lepszy.
Jeszcze większy ode mnie.
Nie, ja ty jesteś większa ode mnie.
Nie, nie, nie. E, e, e.
No, ale to nie, nie jesteś większa, ale debil to jesteś większy.
Nie miś, nie, nie mrukać się.
<laughs> Mogę z tego. Dobra. <laughs> Dobra. I taki dumny z siebie.
Dobra.
Dobra. Nie, bo tam widzisz, tam studio do niego tam przyjechało.
Nie, bo on ten... Klamką mu grozili i wystraszony był to...
<laughs> Nie, mi się wydaje, że mi się wydaje, że po prostu całe studio do niego przyjechało i, i te dobro było do studia.
Ci mówi, nie ma co. Jo.
A w realu odpalił Nokię i nagrywał śmiech.
I między wielkim palcem a małym u stopy trzymał ten mikrofon. I...
<laughs> Jo.
Aż, aż.
Pamiętam tamten, zamiast położyć ten mikrofon
A jakie słuchawki miał?
jo, ale ty słuchaj, pamiętasz, co był ten taki ten filmik, to zamiast położyć mikrofon, to go trzymał, <laughs> nie wiedział, gdzie go położyć.
<laughs> No.
O Boże.
Bo Mury się zdezorientował, o tobie pomyślał. Czemu tak?
Eee.
Zdezorientowany, bidny był.
Zamiast jego to trzymał ten mikrofon, nie wiedział, gdzie go położył go, dobrze słuchaj, bez szumu.
Napije się kapucinki.
<laughs>
Z wrażenia tak musiał.
Ja cię jeszcze napiję. I... Proszę, jest agent. Mi się wszystko świeci w tym Findzie.
Jakby wsiadł do twojego Fendta, to on by to przekazywał jak tą Mazdę. Mówi tak, powiedziałby tak, no troszkę tańsze od mojej Mazdy.
<laughs> Aż... <laughs> Jo, tańsze. W realu to on za tego fanatu by sobie dwadzieścia takich Mazdów kupił.
Nie wiedziałby, którą ma jeździć. Jednego zęba by posadził na jednym Maździe, drugiego na drugi i by jeździł.
<laughs>
Zębów by mu nie starczyło, bo on ma trzy tylko.
Bo z tym, że wyłożył na, fo na fotelu Jagim.
Jo.
Nie, na pedale od razu.
Na, na, na linkach by pozaczepiał je te Mazdy wszystkie.
Żeby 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 gazu dał.
I ciągnąłby za jedną swoją.
O Boże, debilu, nie mogę.
On, on znaczek zamiast Mazdy, znaczek, to on urywa logo i swoje zdjęcie tam stawia.
Ale mi chorzy jest. <laughs> Weź sobie wyobraź ty, jak kupisz od niego tą koszuleczkę i tak idziesz tak po mieście z tym smuruziem na środku klaty.
I, i taki, i nagle, nagle ukryty ten, ukryty głośnik w tej koszulce zaczyna się drzeć.
Aż, aż.
Mruka!
Aż.
Albo nie, wchodzi do sklepu i nagle, nagle w, w radiu leci yy, ten.
Aż, aż.
Zapraszam na moją stronę, Szymon Smorąg.
<laughs> Mruka.
Albo Mruka, aż, aż.
To ma oficjalna mruka.
Jo.
Dzięki za lajki, poproszę o więcej. Siła to ma oficjalna mruk.
Nie mogę, dwadzieścia mazów bym sobie kupił zęby na każdego i że jeździ wszystkim naraz.
Wzio. On te, on mówi, że ma lejdę jakąś, to on wyrywa ze swojego zęba, robi pisaczki, pisakiem, nie, pisakiem, nie, pisakiem robi sobie uśmiech na tej, na zębie, włosy dokleja i sadza je na fotel pasażera i jeździ z nią.
Mam? Ale mamy to? <laughs> No.
Z tym zębem i mówi, że to lejda jego.
Jo.
I śpiewa, a ty jesteś moim lejdą, prawda, baby.
Baby.
Wiem, co czujesz. Smurusia zator czujesz. Smurusia nogi czujesz.
<laughs> Kurde, takie zielone.
Jo, w glonach tu kto.
Jesteś mą miłością, smurusia namiętnością. Tym dotykiem, obornikiem.
Smuruś... Smurusia narkotykiem.
Ja już mam finał.
Ja jeszcze trzy pokosy i finał.
Też nie będę jeździł na ten.
I ta prasa ma fajną opcję, bo jak masz dziesięć, na przykład tam piętnaście procent ci brakuje jakby to wiesz do wywalenia, to możesz sobie sama au...
To ci pika.
Nie, masz automatycznie do możesz sobie wywalić. Nie pełną belkę.
No.
No.
A wtedy też jest taka mała, czy jak?
Yy, zaraz zobaczę.
Jest taka, jest taka sama, tylko po prostu ma mniej tego.
Chyba pojemność tylko ma. Chyba pojemność.
A no to wiesz, że ja miałem, miałem sobie wziąć tą, tą prasę? Tylko stwierdziłem, że jest taka za mała.
Ja, ja wziąłem.
Znaczy w sensie taka stara jakby sobie chciałem przy tym fen taki nowszy, to tak mówię.
Yy, ty, mniejsza chyba trochę jest. I, ale nie, albo nie, nie, nie mniejsza, pojemność ma tylko.
Mamy.
Może wyładował teraz taką y, trzy tysiące, to pojemność tylko.
Zresztą fajnie nie ze sumy, już wracam do domu, się położyć i spać.
Do, do Smurusia.
Dotykiem. <laughs> O, o, jadę od razu fendtem prosto, przekazuję, ej, już się nauczył.
No. I to będzie będzie u Smurusia i cześć.
Nieposiuny, matka, to...
Dobra, ja już mam Firant.
Matka.
Rozumiem jak Smuruś.
<laughs> Zna, zna, znasz, widziałeś to?
No już dawno ma tłuku. Już stary.
Tak. Nieposionym rozum jak matka. Dobra, ja gaszę tę fenda i idę spać. Dobra.
No.
Zobaczę, co tam ćwiczysz. Zobaczę, co tam za makarenę kręcisz.
Masz finał? Skończyłaś?
Jo.
Zobacz, ile masz tych belków. No to to masz tych belków. Że więcej, bo tak, że sikała, że ja tyle mam.
Człowieku.
Zobaczysz u mnie ile mam, to nie wiem. Blejesz. Że mogę wsiadać do twojego redła. W sumie się nie dziwię, bo ja wsiadam tylko do rzeczy takich normalnych.
Jo, to patera. Nara!
Zdjęcie. Ona kukurydza.
Dziki.
Wojciech Zaganiacz. Proszę bardzo, Szymon Smorąg, ty. Pamiętasz, co robiła jeszcze mapę smorągowo?
No.
Ać nazwy pól, że należy do Szymon Smorąg. Do Eli.
Ja.
O ty, już zrobić pięć pól, tam cztery, jedno pole należy do Smorąg, drugie do Ela, trzecia do Ryszard, a piąte rodzin, cała rodzinka Smorunsia. I takie jedno taką wilkę.
Cała rodzinka smrunsiów.
<laughs> I takie wilkę na połowę tego.
Jo.
Głupie jesteś. O to pod górę może podciągnąć, weź te redło.
Tato pato.
To.
Rrrr. Matka mam tu te kosić, to będę to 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 będzie.
Easy. A jak ty pusty możesz podjechać czas przyczepo?
No. Dopiero będzie afera. Smrunsiowa. Rura tam.
Mym dotykiem obornikiem.
Smrunsia za torem. Hamuj. Dobra, i rura. Halina, dawaj obiad. O matko. Dobra, to będzie na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Siemano.
Sima.